Nowy wiadukt, remonty w szkołach i przedszkolach oraz długo oczekiwana renowacja dworca kolejowego. Rozpoczynamy program Miasto Żyje. Już wkrótce ruszy budowa wiaduktu kolejowego nad Aleją Piłsudskiego.
Budowa odcinka nowego również z
Umowę w tej sprawie podpisali prezydent Płocka Andrzej Nowakowski oraz Kazimierz Raduszkiewicz, przedstawiciel firmy Polwar, która wygrała przetarg na wykonanie inwestycji.
Metra, pochylenie Dzisiaj po tych wielu latach rozpoczynamy, podpisując umowę z wykonawcą, a za chwilę przekażemy plac budowy.
Wiadukt ma być gotowy do końca września przyszłego roku. W czasie prac nie przewiduje się całkowitego zamknięcia przejazdu Aleją Piłsudskiego. Koszt inwestycji to prawie 28 milionów złotych. Istnieje szansa na dofinansowanie jej środkami z Unii Europejskiej nawet na poziomie 80%. W planach jest także remont dworca kolejowego.
Przez długi czas największym problemem było to, że miasto nie mogło zmienić tej rzeczywistości, ponieważ dworzec jako własność PKP podlegał tylko i wyłącznie PKP. Nam się to udało zmienić. Pod koniec ubiegłego roku, czy na przełomie roku podpisaliśmy umowę z PKP, że oto staliśmy się właścicielem dworca jako miasto.
Za renowację odpowiada miejska spółka Rynex. Przedstawiciele jej zarządu wspólnie z prezydentem zaprezentowali trzy wyłonione w konkursie koncepcje architektoniczne nowego zagospodarowania dworca. W najbliższym czasie będą prowadzone negocjacje z autorami. Po ich zakończeniu zapadnie decyzja, który z projektów będzie realizowany. Prace budowlane mogą ruszyć już wiosną. Już teraz trwają remonty w wielu placówkach oświatowych. Największy zakres prac dotyczy Małachowianki, na renowację której Urząd Miasta przeznaczył już blisko 10 milionów złotych. Z nowych sal warsztatowych po wakacjach korzystać będą uczniowie budowlanki i elektryka. Remonty polegające np. na wymianie dachów, instalacji czy podłóg trwają także w kilkunastu przedszkolach i szkołach podstawowych. W sumie roboty budowlane i remontowe w płockich placówkach edukacyjnych będą kosztowały w tym roku ponad 21 milionów złotych. Kąpielisko miejskie Sobótka jest już przystosowane dla potrzeb osób niepełnosprawnych poruszających się na wózkach inwalidzkich i dla osób z wózkami dziecięcymi. Budowa ciągu komunikacyjnego łączącego parking z plażą to odpowiedź na prośbę Wiktora Oniszka, radnego Młodzieżowej Rady Miasta.
Pierwszy weekend sierpnia upłynął w Płocku pod znakiem hip-hopu. Fani tego gatunku muzyki zjechali do naszego miasta z całego kraju. Polish Hip Hop Festival rozpoczął się od bitwy freestyle'owej na tyłach nowej siedziby Pokisu przy ulicy Tumskiej. Główna scena stanęła na plaży. Przez 2 dni wystąpiło na niej wiele gwiazd. Za wspieranie kultury hip-hopu, a także za liczne działania na rzecz ludzi młodych, Urząd Miasta Płocka otrzymał niezwykłe trofeum – złotą płytę.
To jest dla was, dla młodych ludzi w Płocku. Zróbcie hałas!
Elegancko było się rozbijamy i tak jadąc do domu snuję sobie jakieś plany. Na klatce sąsiad zaster daje rachunki, bo pomyliłem numer drzwi w umowie kablówki. Ci w kombinezonach grzebią coś w przewodach. Dziś są podejrzani, patrzę im po oczach, mijam ich. Mam déjà vu sprzed kilku dni, sikor świeci 16, gdy otwieram drzwi i drugie drzwi, ciach.
Na zakończenie informacja sportowa. 4 sierpnia przy płockiej Orlen Arenie odbył się turniej koszykówki ulicznej w ramach eliminacji do Siemens Grand Prix Polski. Zwycięzcy pojadą na finał do Gdyni.